Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej lekcji. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o kwasach karboksylowych. Są to właśnie kolejne pochodne węglowodorów, które w swojej budowie posiadają grupę karboksylową, która wygląda właśnie w ten sposób. Jest to węgiel, który jest połączony z tlenem oraz z grupą hydroksylową. I tutaj mamy przykłady paru takich właśnie kwasów karboksylowych. Kwas etanowy, kwas etanodiowy, który ma w swojej budowie dwie grupy karboksylowe, też zwany kwasem szczawiowym, oraz kwas benzenokarboksylowy, też zwany jako kwas benzoesowy, czyli przykład kwasu karboksylowego aromatycznego. No i przechodzimy sobie do nazewnictwa, jak nazwać właśnie dany związek. Więc taka oczywiście zasada, na początku mówiłem, że to jest kwas, będzie kwas jakiś tam karboksylowy. Dalej mamy nazwę węglowodoru na podstawie najdłuższego łańcucha węglowego, czyli tutaj mamy trzy atomy węgla, czyli to będzie kwas propanowy. Ja przejdziemy sobie do lokantów. Te lokanty liczymy sobie od grupy karboksylowej, czyli tutaj będzie jedynka, to będzie dwójka, to będzie trójka, czyli to będzie kwas 3-bromopropanowy. Czasem też do tej końcówki dodajemy diowy, triowy, jeśli jest więcej niż jedna grupa karboksylowa, tak jak tam mieliśmy kwas etanodiowy, ten kwas szczawiowy, lub też do tej końcówki dodajemy karboksylowy, jeśli jest to związek aromatyczny, tak jak był tam kwas benzenokarboksylowy, czyli ten benzen z przyłączoną grupą karboksylową. I jak otrzymujemy właśnie kwasy karboksylowe? Tutaj mamy taką specyficzną reakcję utlenienia metanu w obecności odpowiedniego katalizatora. Otrzymujemy wtedy właśnie kwas metanowy oraz wodę. No ale mamy też te reakcje, które już kojarzycie, mam nadzieję, z lekcji o aldehydach, że ulegają one próbie Trommera oraz próbie Tollensa, w której aldehydy utleniamy po prostu do kwasów karboksylowych. W próbie Trommera za pomocą wodorotlenku miedzi 2 w środowisku zasadowym, natomiast w próbie Tollensa za pomocą jonu diamina srebra, który otrzymujemy z reakcji soli srebrowej razem z wodorotlenkiem oraz z amoniakiem i w obu tych reakcjach powstają nam kwasy karboksylowe. Dodatkowo też, jako że są to kwasy, no to kwasy też tworzą sole razem z zasadami. Tak więc z tych soli możemy wyprzeć właśnie te kwasy, ponieważ kwasy karboksylowe są słabymi kwasami. Tu dla przykładu mamy metanian sodu, który reaguje z kwasem solnym, powstaje nam chlorek sodu oraz kwas metanowy. Tutaj mamy kolejną taką specyficzną reakcję syntezy węglowodorów nienasyconych. Tutaj jest akurat propen z tlenkiem węgla 2, z czadem. I tutaj jeszcze w obecności wody oraz Z odpowiednim katalizatorem dochodzi do syntezy i powstaje nam kwas karboksylowy, w tym przypadku kwas butanowy. I na koniec taka w sumie bardziej ciekawostka, no ponieważ nie jest to taka dokładny zapis reakcji, która rzeczywiście zachodzi. Mamy reakcję fermentacji octowej, którą możecie kojarzyć. Ona zachodzi na przykład w winie. Tam alkohol, etanol w obecności tlenu, odpowiednich bakterii, które posiadają właśnie enzymy. Zamienia się właśnie ten etanol w kwas karboksylowy, kwas etanowy oraz powstaje nam woda. Jeśli chodzi o właściwości kwasów karboksylowych, to na przykładzie kwasu metanowego i etanowego są to bezbarwne ciecze o ostrym zapachu. Kwas etanowy możecie kojarzyć jako ocet. Są one dobrze rozpuszczalne w wodzie. No i wraz ze wzrostem liczby atomów węgla w łańcuchu spada rozpuszczalność w wodzie. No, zmniejszają się te właściwości polarne właśnie tych kwasów karboksylowych. Ponieważ jeśli jest mała cząsteczka, jest jedna grupa karboksylowa, no to te właściwości będą większe niż długi łańcuch alkilowy, który jest niepolarny, no i jedną grupę karboksylową na końcu. No i dalej mamy zmianę stanu skupienia na ciekły oraz a następnie stały wraz ze wzrostem liczby atomów węgla w łańcuchu. Jeśli chodzi o właściwości chemiczne, no to oczywiście mają one odczyn kwasowy, nie bez powodu je tak nazywamy. No i jako że są kwasami, no to ulegają reakcjom z metalami oraz z tlenkami metalów, z wodorotlenkami, ulegają reakcjom wypierania słabych kwasów z soli. One też mogą wypierać słabsze kwasy od siebie ze soli. Ulegają reakcji spalania, ulegają reakcjom redoks oraz ulegają reakcjom kondensacji, na przykład reakcji estryfikacji. No i mamy tutaj zapisane właśnie te reakcje. Reakcja z metalem, tu dla przykładu reakcja z potasem. Kwas metanowy reaguje z potasem, dając nam metanian potasu. No i tutaj wypierany jest właśnie wodór, który ucieka nam z środowiska jako gaz. No i mamy reakcję z tlenkiem metalu. Tutaj dla przykładu kwas etanowy z tlenkiem sodu, powstaje nam etanian sodu oraz woda w tym przypadku. No i mamy reakcję z wodorotlenkiem. Tutaj reakcja kwasu propanowego z wodorotlenkiem miedzi 2 i powstaje nam propanian miedzi 2 oraz woda. Tutaj mamy reakcję wypierania słabego kwasu z soli. Jest to reakcja tu w tym przypadku węglanu sodu z kwasem etanowym.
Jak się okazuje, kwas etanowy jest silniejszym kwasem niż kwas węglowy, tak więc wypiera go z soli i powstaje nam etanian sodu oraz kwas węglowy, który się rozpada do wody oraz dwutlenku węgla. Bardzo podobną reakcję część z Was mogła wykonywać w szkole. Mogliście wykonywać reakcję wymieszania sody z octem. Właśnie to jest bardzo podobna reakcja, tam tylko że soda jest to nie węglan sodu, tylko wodorowęglan sodu. Zachodzi bardzo podobna reakcja, tylko że trochę w innych proporcjach. Mamy też reakcję utleniania. Oczywiście możemy kwasy karboksylowe jeszcze bardziej utlenić w środowisku silnego utleniacza, jakim jest na przykład KMnO4. W środowisku kwasowym kwas karboksylowy nam się utlenia do dwutlenku węgla, no a jony manganianowe się redukują do manganu na drugim stopniu utlenienia. Powstaje nam sól oraz woda. Mamy też reakcję redukcji oczywiście. Kwasy karboksylowe się redukują do aldehydów. Oczywiście tak jak aldehydy się utleniały do kwasów karboksylowych, tak więc kwasy karboksylowe będą się redukowały do aldehydów. Dalej mamy reakcję spalania. Tutaj powstaje nam dwutlenek węgla oraz woda. No i mamy też reakcję kondensacji. Tutaj reakcja estryfikacji. Jest to reakcja pomiędzy kwasem karboksylowym a alkoholem w środowisku kwasowym. Powstaje nam ester, w tym przypadku etanian metylu oraz woda, ponieważ jest to reakcja kondensacji. No i więcej o samych estrach będzie w kolejnej lekcji. I to tyle, jeśli chodzi o same kwasy karboksylowe. Dziękuję Wam za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobała lekcja. Powodzenia w nauce. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!